Punkty widzenia.
Minęła 16:30, przed mikrofonem Rafał Szymczyk, za konsoletą Michał Pastuszka. Dzień dobry, rozpoczynamy Punkty Widzenia. Telefony od Państwa będzie dziś odbierała Monika Miller. A o czym w punktach widzenia? Na pewno sportowe i będzie o reprezentacji Polski piłkarzy nożnych. Dziś półfinał barażu o Euro, półfinał barażowy o Euro 2024, czyli mecz z Estonią, który rozpocznie się o 20:45. Biało-czerwoni są oczywiście faworytami tego dzisiejszego starcia, a ewentualna porażka będzie prawdopodobnie największą klęską w historii naszego futbolu. Na co tak naprawdę stać piłkarzy, których wybrał selekcjoner Michał Probierz i czy wygrana z Estończykami będzie zapowiedzią lepszych dni dla reprezentacji Polski? Zastanowimy się w punktach widzenia razem z gośćmi, których witam w studiu. Maciej Sierpień, były dziennikarz sportowy Gazety Wyborczej i TVP. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I Damian Wysocki, portal w Kielcach Info.
Dzień dobry.
Panowie, mecz z Estonią. Niektórzy mówią, że no właściwie to tylko formalność, bo Polska 30 w rankingu FIFA, a Estonia to aktualnie 123 zespół tego rankingu. Nasz rywal w eliminacjach do nadchodzących Mistrzostw Europy zdobył w 8 meczach jeden punkt, strzelił zaledwie 2 gole, tracąc aż 22, więc mowa o jednym z takich outsiderów na starym kontynencie. Czy rzeczywiście tak można podchodzić do tego dzisiejszego spotkania?
No jeśli bralibyśmy pod uwagę tylko suche statystyki, to no, minimalnie osobie oczywiście reprezentacji Polski, to, która w rankingu jest Estonia, to oczywiście tutaj faworyt może być tylko jeden i są to oczywiście biało-czerwoni. Natomiast pewnie mecz najważniejszy w historii być może dla estońskiej federacji, bo tak naprawdę są dwa mecze od tego, żeby się po raz pierwszy zakwalifikować na wielki turniej i myślę, że oni sobie zdają doskonale z tego sprawę, że z pozycji tego tak zwanego underdoga zagrają w Warszawie przy pełnych trybunach. Nie mają nic do stracenia, a wiemy z historycznych meczów z przeszłości, że takie spotkania faworytom gra się zawsze bardzo trudno i ja uważam, że wcale tutaj łatwej przeprawy zespół trenera Probierza mieć nie będzie. Natomiast no, jeżeli celem jest awans na Euro i to taki mecz trzeba wygrać i to najlepiej go przekonująco wygrać, dać sobie gdzieś takie, podbudować morale i duży taki handicap psychiczny przed meczem finałowym. Ale tak jak gdzieś tam przewiduję, to myślę, że będziemy się w tym meczu mocno męczyć i obym się mylił, ale łatwo pewnie nie będzie.
200 20 20 to numer naszego telefonu. Na co tak naprawdę stać piłkarską reprezentację Polski? Na co stać tych piłkarzy, których wybrał selekcjoner Michał Probierz i czy wygrana z Estończykami będzie zapowiedzią lepszych dni dla reprezentacji? To pytanie kierowane także do naszych słuchaczy. Damian, Estonia tylko formalność, czy trzeba będzie spiąć się?
Na pewno trzeba będzie się spiąć, bo przypomnijmy sobie, jakie głosy były przed losowaniem grup eliminacyjnych. Mieliśmy 96% szans na awans, a my nie przeszliśmy do Euro bezpośrednio, mając w grupie Mołdawię, Wyspy Owcze, Albanię i Czechy. To pokazuje, że Polacy muszą spiąć się na Estonię, bo Mołdawia jest chyba niżej w rankingu FIFA od tego kraju, a i tak z nią zaliczyliśmy kompromitujące wyniki.
Ale graliśmy wówczas w Kiszyniowie, a gramy dziś na PGE Narodowym jednak.
To jest zawsze niewygodny Kiszyniów. Ja przypominam sobie też ten mecz na Narodowym z Mołdawią, który nam absolutnie nie wyszedł. Oczywiście na papierze Polacy są zdecydowanym faworytem, tylko że ta grupa ma już naprawdę wiele od ostatniego bardzo dobrego spotkania i to jest problem tej reprezentacji, że ona musi się cały czas budować, są duże oczekiwania, a to zwykle nie sprzyjało. Pocieszające jest to, że czołowi zawodnicy w klubach prezentują się naprawdę bardzo dobrze. Robert Lewandowski wrócił, w Barcelonie notuje bardzo dobre występy, do tego jest Sebastian Szymański w Fenerbahce. Linia obrony też powinna być stabilniejsza, bo tutaj Michał Probierz ma nawet znaki zapytania, ale takie in plus, bo Jan Bednarek w Southampton zaczął lepiej wyglądać. Jest Paweł Dawidowicz z Hellasu Verona, Jakub Kiwior, który jest fajną alternatywą na lewą stronę. Tak więc to są te pozytywy, tylko czy to wszystko będzie funkcjonowało w meczu z rywalem, który na pewno się okopie, odda nam inicjatywę i będzie groźny ze stałych fragmentów, z kontrataków. Jeśli Polacy szybko strzelą bramkę, to myślę, że nie będzie problemów, a Estonia będzie starała się pewnie jak najdłużej utrzymywać wynik bezbramkowy i poszukać swojego szczęścia w jakichś wypadach.
Mamy już połączenie z byłym reprezentantem Polski, obecnie dyrektorem sportowym Korony Kielce, Pawłem Golańskim. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Pozwoli pan jednak, że wcześniej odbierzemy telefon od słuchacza i posłuchamy opinii telefonicznej jednego z naszych słuchaczy. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Powiem króciutko. Kryzys polskiej piłki trwa od lat już 90. Takim jakby jaskółką był awans Polski do Olimpiady w Barcelonie. Od tego momentu reprezentacja Polski nie przywiozła z żadnej znaczącej imprezy światowej jakiegokolwiek medalu. To jest zagubienie myśli z lat 70. piłkarskiej. A tutaj emocjonowanie się, że Estonia nam postawi jakieś tam warunki, to po prostu wstyd dla tak klasowych, dobrze zarabiających zawodników, którzy noszą orła na piersi, ponieważ Ci zawodnicy powinni więcej sił wkładać, więcej serca w mecze, żeby nie tylko walczyć z Estonią, którą 12 lat temu, przypominam, przegraliśmy 1-0. Powinniśmy o większe cele i silniejszych rywali mieć za tutaj w walce o Mistrzostwa Europy czy Mistrzostwa Świata. Troszeczkę jest przykre, że akurat my musimy się emocjonować barażami do Mistrzostw Europy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. No trudno się nie zgodzić z taką opinią, że to przykre, że musimy się emocjonować barażami do Mistrzostw Europy, biorąc pod uwagę grupę, z której nie wyszliśmy. Wyprzedziła nas Albania i Czechy. My zdobyliśmy tylko 11 punktów w 8 meczach. Stosunek bramek 10-10. No ale teraz przed nami Estonia i panie dyrektorze, Paweł Golański przy telefonie. Ta drużyna jest w stanie oczywiście wygrać z Estonią, to na pewno, bo jesteśmy faworytami, ale czy ten mecz z Estonią może być takim początkiem pnięcia się w górę biało-czerwonych? Paweł Golański.
Jeszcze raz dzień dobry. Rzeczywiście no, ciężko się nie zgodzić tutaj z słuchaczem, że my dzisiaj emocjonujemy się tym spotkaniem z Estonią. Natomiast no, taka jest piłka sportowo, nie dźwignęliśmy tego w grupie i trzeba poprzez baraże awansować na mistrzostwo. Oczywiście mecz meczowi nie jest równy, jesteśmy zdecydowanym faworytem. Ja sobie nie wyobrażam innego scenariusza, aby dzisiaj było zwycięstwo i właśnie to pójście do góry, a więc żeby ten mental był zdecydowanie większy i później czekać tylko na rywala w tym finale o mistrzostwo. Ale żeby tak się stało, to też przysłuchiwałem się o tym, co mówiliście w studiu. Damian powiedział, że tutaj ten początek będzie niezwykle ważny. Zgadzam się w 100%, że każda upływająca minuta przy wyniku 0-0 będzie działała niekorzystnie na naszą reprezentację. My musimy tutaj od samego początku narzucić swój styl grania i zrobić wszystko, aby jak najszybciej zdobyć bramkę, bo drużyna Estonii przyjedzie na pewno do Polski niezwykle skoncentrowana i zdeterminowana, aby zrobić nie niespodziankę, tylko sensację. I my musimy tutaj powstrzymać wszystkie takie emocje, które będą na pewno ogromne, jeżeli chodzi o to spotkanie, bo ci piłkarze niejednokrotnie zderzali się z takimi meczami, które są o wielką stawkę, a niewątpliwie to spotkanie na Stadionie Narodowym właśnie o taką stawkę się toczy.
Pokusiłby się pan o obstawienie rezultatu tego spotkania?
Nigdy nie obstawiam rezultatów, natomiast wierzę i liczę, że dzisiaj nasza reprezentacja wygra i to w dobrym stylu, bo to też jest ważne, myślę, że nie tylko dla samych piłkarzy i trenerów, bo oczywiście ten cel, a więc awans do mistrzostw jest najważniejszy, natomiast myślę, że dla każdego kibica, który dzisiaj będzie siedział czy to na stadionie, czy przed telewizorem, jest niezwykle ważne, aby to było w dobrym stylu.
Dziękuję serdecznie za tę krótką telefoniczną opinię. Paweł Golański, były reprezentant Polski, były piłkarz Korony Kielce, obecnie dyrektor sportowy Kieleckiego Klubu. Pozdrawiamy.
Dziękuję, pozdrawiam.
Wybory trenera Michała Probierza, który prowadził dotychczas reprezentację Polski w 4 spotkaniach. Pod jego wodzą biało-czerwoni pokonali na wyjeździe Wyspy Owcze 2-0 oraz zremisowali w meczach u siebie z Mołdawią i Czechami. Bilans selekcjonera, który we wrześniu ubiegłego roku przejął kadrę po Fernando Santosie, uzupełnia zwycięstwo 2-0 w towarzyskim starciu z Łotwą. I nad tymi wyborami chciałbym troszkę się skupić, bo generalnie Dominik Marczuk z Jagiellonii Białystok to debiutant. Taras Romanczuk, jedyny występ z orłem na piersi w 2018 roku, teraz wraca do kadry. Po 2 latach Jakub Moder także wraca, powoli wracający do gry po tej przerwie. Moder oczywiście półtora rocznej przerwie spowodowanej zerwaniem więzadeł krzyżowych. Wrócił Bartosz Salamon, którego kilkumiesięczna przerwa w grze spowodowana była zawieszeniem po wykryciu stosowania niedozwolonych środków. Podobnie jak obrońca Lecha Poznań, po raz pierwszy od marca ubiegłego roku powołanie otrzymał Krzysztof Piątek, który odżył w lidze tureckiej. Wiemy już, że rola widzów przypadnie Sebastianowi Walukiewiczowi, Bartoszowi Bereszyńskiemu, Damianowi Szymańskiemu i Dominikowi Marczukowi, bo z tej 27-osobowej szerokiej kadry czterech zawodników musiało znaleźć się poza składem tym 23-osobowym. Pozostałe wybory jakby chyba powielone. Zaskoczyło cię coś, czy to jest, jeżeli chodzi, Maćku, o dziś, tu i teraz najlepszy skład, jaki mógł wybrać trener Michał Probierz, który powiedział, że oczywiście nie zamyka drzwi do reprezentacji przed żadnym piłkarzem.
Ja jeszcze tylko wrócę na chwilę do Pawła Golańskiego, bo Paweł zagrał 14 meczów w reprezentacji, zdobył jednego gola i tego jedynego to był akurat mecz z Estonią, wprawdzie wyjazdowy, 4-0 Polska wygrała, więc pewnie akurat tego rywala Paweł wspomina miło. Jeśli chodzi o wybory Michała Probierza, no to myślę, że jeśli chodzi o to, o tych piłkarzy, których mógł wybrać, którzy są dostępni, którzy są w formie, grają w miarę regularnie w swoich klubach, to tutaj żadnych niespodzianek nie mamy. Oczywiście nie wiemy, jak ta jedenastka będzie zbudowana. Pewnie możemy tam 8-9 nazwisk raczej sobie w ciemno typować, natomiast no to też dyspozycja dnia pewnie będzie i tego, jak się piłkarze na tych treningach poprzedzających mecz ze Estonią prezentowali. Natomiast Taras Romanczuk to jest takie nazwisko, które chyba jest obok tego młodego Marczuka największym zaskoczeniem w tej kadrze, no bo 6 lat minęło od jego poprzedniego meczu. Wtedy, pamiętamy, to było przed Mistrzostwami Świata w Rosji. Kadra Adama Nawałki się przygotowywała i szukano takiego następcy dla Krzysztofa Mączyńskiego. I Romanczuk się wyróżniał wówczas. Był długi bój o to, żeby on to obywatelstwo dostał. Miał przodków oczywiście Polaków, więc to było łatwe, ale cały ten proces formalny musiał przejść. I Adam Nawałka dał mu tylko jedną szansę w meczu towarzyskim z Koreą Południową. Zagrał średnio, no ale na pewno nie na tyle słabo, żeby go skreślić. I wydawałoby się, że będzie miał tylko 1A w tej swojej karierze.
Wrócił do kadry teraz. Pewnie te szanse od trenera Probierza dostanie, no bo ten środek pola, ten taki defensywny pomocnik to jest taka newralgiczna pozycja i samo to, że wracał długo Grzegorz Krychowiak. On już wydawało się, że już jest poza kadrą, a tak jak na przykład pod koniec swojej kadencji Fernando Santos odkurzył Krychowiaka i postawił na niego, to też pokazuje, że w tym środku pola na tej szóstce mamy ogromne problemy i to, że dziś na trybunach jest Damian Szymański, to też chyba jest taki znak, że Taras Romanczuk w podstawowym składzie dziś może zagrać. Na pewno będzie dużo od jego gry wynikało, no bo to jest środek pola, tutaj trzeba będzie wygrać, trzeba będzie grać na pewno szybko w piłkę i to jest chyba taki mankament, który gdzieś tam jest zawsze taką piętą achillesową biało-czerwonych, że oni rzeczywiście my te akcje budujemy bardzo długo, bez tempa, tak przez obrońców do skrzydłowych cofa się ta piłka czasem do bramkarza. A tutaj jeśli będzie się w 10 broniła Estonia na własnej połowie i szukała, tak jak Damian wspomniał, okazji do kontrataków, ewentualnie stałych fragmentów gry, no to na pewno musimy zagrać taką nowoczesną piłkę. Czy jesteśmy w stanie to zrobić? Nie wiem, ale na pewno to, że Robert wrócił do formy, mówią niektórzy, że mecz z Atletico to był jego najlepszy występ w barwach Barcelony, dwie asysty, bramka i rzeczywiście cały czas pod grą, jeszcze mógł mieć kilka pewnie takich kluczowych podań. No to od jego gry będzie pewnie mnóstwo zależało, choć oczywiście wiemy, że pewnie 3-4 piłkarzy zawsze będzie blisko niego, więc jak zawsze w meczach reprezentacji na Narodowym Lewandowskiemu będzie się grało trudno, no ale ten mecz po prostu trzeba wygrać.
Skład na reprezentację Estonii, oczywiście taki przewidywany przez wielu fachowców: Wojciech Szczęsny w bramce, Jan Bednarek bądź Paweł Dawidowicz, Bartosz Salamon bądź Paweł Bochniewicz, Jakub Kiwior, Przemysław Frankowski, Taras Romanczuk, Jakub Piotrowski bądź Sebastian Szymański, Nikola Zalewski, Piotr Zieliński, Kamil Grosicki. Jeśli wyjdzie, to będzie jego 94. mecz reprezentacji Polski. No i Robert Lewandowski. Ja wracam do tych wyborów trenera Michała Probierza, powielanych. Damian, też uważasz, że to optymalne, jeżeli chodzi o nasze posiadanie siły reprezentacji Polski na ten moment?
Myślę, że tak, wszyscy najważniejsi są. Też, jak powiedziałem na początku, wielu zawodników gra w klubach i naprawdę prezentuje się z bardzo dobrej strony. Oczywiście oczy wszystkich są zwrócone na Roberta Lewandowskiego, ale cieszy, że też obrońcy notują bardzo dobre występy. Myślałem, że Sebastian Walukiewicz zacznie w pierwszym składzie, bo on naprawdę w klubie spisuje się bardzo dobrze, ale widać, że trener Michał Probierz na Estonię będzie potrzebował trochę innych obrońców, takich, którzy dobrze wyprowadzają piłkę z linii i takim zawodnikiem jest na pewno Bartosz Salamon, który wrócił do Lecha i też w tych meczach wiosennych PKO BP Ekstraklasy pokazał, że to jest właśnie jego atut i z tego reprezentacja może korzystać przed tym przymusowym zawieszeniem.
spisywał się dobrze w reprezentacji Polski, był taką wartością dodaną. Środek pola, Taras Romanczuk na pewno potrafi przeszkadzać, ale też w Jagiellonii, która obecnie gra najlepszą piłkę na ekstraklasowych boiskach, jest takim dobrym regulatorem tempa i pewnie Michał Probierz, biorąc pod uwagę, że zna go doskonale, też wie, że jemu będzie łatwiej realizować jego zadania. Pewnie rozwiązaniem na Estonię byłby Jakub Moder, tylko że on w Brighton na razie wchodzi tylko z ławki rezerwowych. Chyba Roberto De Zerbi dał mu dwa spotkania w podstawowej jedenastce i one nie wyglądały jeszcze tak obiecująco. Na pewno ten zawodnik jeszcze potrzebuje kilku miesięcy, aby odzyskać formę, bo przypomnijmy, on pauzował przez ponad półtora roku. Jestem bardzo ciekawy, kto zacznie w ataku. Czy trener Michał Probierz postawi na Roberta Lewandowskiego i drugiego napastnika, być może Adama Buksę, czy jednak zdecyduje się na przykład na Kamila Grosickiego, bo ta szybkość też może być potrzebna. I trzeba będzie grać często w trójkach, w bocznych sektorach z Estonią i trzeba będzie szukać gry 1 na 1, bo z tego co widziałem, no to właśnie mankamentem Estonii są ich wahadła, ich boki obrony. Być może zobaczymy tam Kena Kalastę, doskonale znanego z występów w Koronie Kielce i myślę, że taki zawodnik jak Kamil Grosicki na pewno mógłby zrobić wiele szumu i pomagać właśnie w budowaniu przewag, ale o tym przekonamy się o 20:45.
No tak, o tej wartości reprezentacji Estonii świadczą oczywiście jej piłkarze, a wśród tych piłkarzy byli koroniarze, bo i Ken Kalaste, który obecnie występuje w Levadii Tallinn, rozegrał 67 meczów w Koronie Kielce w latach 2016-2019, grał także w Górniku Zabrze, to wcześniej, a później w GKS-ie Tychy. Jest tam w tym składzie także Jonas Tamm, obecnie Botew Płowdiw, ale dobry sezon tego zawodnika. 6 meczów w Koronie, co prawda tylko, ale to był sezon 18-19. Konstantin Wasiliew nie zagra ze względów zdrowotnych, to jest doskonale znany w Polsce piłkarz, bo rozegrał 115 meczów w Ekstraklasie w barwach Piasta Gliwice i Jagiellonii Białystok. No ale są też tacy zawodnicy jak Artur Pik z Odry Opole czy Martin Kusk z GKS-u Katowice. Oczywiście są też piłkarze, którzy grają gdzieś tam za granicą, ale to nie są topowe kluby ani topowe ligi. Nie ma się co oszukiwać. Z drugiej strony mówimy, że Estonia, że to formalność, że liczymy na coś więcej. No ale kiedy pomyślimy, jak prezentowaliśmy się w tych kwalifikacjach do Euro, przegrana w Pradze z Czechami 1-3, kompromitacja w Kiszyniowie 2-3, choć prowadziliśmy 2-0, porażka z Albanią 0-2, wygrane tylko z Wyspami Owczymi po 2-0 i Albanią 1-0, remisy z Czechami i Mołdawią po 1-1. To przecież ci zawodnicy właściwie w większości to oni tak prezentowali się w tej grupie kwalifikacyjnej.
<laughs> My jesteśmy zawsze tak Zapominamy szybko, jakby żyjemy od meczu reprezentacji do meczu reprezentacji, ale między tymi meczami zapominamy, co było poprzednio i rzeczywiście te eliminacje były fatalne. My nie zasłużyliśmy, gdyby nie to, że pół Europy ma szansę i zagra na Euro 2024, to my absolutnie w ogóle nie powinniśmy być brani pod uwagę i dziś powinniśmy rozmawiać o wszystkim, ale na pewno nie o meczu, który miałby dać szansę Polakom na możliwość pojechania na Euro. To były fatalne eliminacje. Oczywiście wiemy, że zaczął je trener Fernando Santos, który, mówiąc kolokwialnie, no widać, że nie ogarniał jakby tego, co się dzieje w polskim futbolu. Nie oglądał tych meczów, nie oglądał piłkarzy, mieszał składem, podejmował dziwne, dziwne wybory. Natomiast no, też nad nim jest przecież cała federacja, ogromne koszty kontraktu i ktoś nad odpowiedzialność pewnie ponosił. Zreflektowano się w PZPN-ie, zwolniono Santosa, zatrudniono trenera, który zna doskonale polskie podwórko, mnóstwo meczów na poziomie Ekstraklasy jako szkoleniowiec, czy Jagiellonii, czy Cracovii, czy wcześniej ŁKS-u, między innymi, czyli Michała Probierza. Natomiast wiem, że to jest wszystko takie doraźne na chwilę, bo musimy gasić pożar, więc zagrajmy baraże, daj Boże, żebyśmy je przeszli, awansowali na Euro, więc pewnie tutaj też znów nie będzie jakiejś wielkiej rewolucji, bo trzeba będzie przygotowywać się do mistrzostw, a potem znów mamy eliminację. I tak naprawdę wszyscy mówią, odmłodźmy kadrę, zróbmy jakąś rewolucję, postawmy na młodych, a myślę, że tak naprawdę ta rewolucja się stanie tylko wtedy, kiedy ci piłkarze, którzy stanowią trzon drużyny od 10 lat, czyli Lewandowski, Szczęsny, odejdą i zawieszą buty na kołek, czy też z reprezentacji zrezygnują, to wtedy ta zmiana warty naturalnie nastąpi. Więc no samo to, że <laughs> my się boimy Estonii, to też pokazuje, że w dobrym momencie polska piłka nie jest.
No tylko czy my się boimy Estonii? O to zapytam teraz Jaromira Kruka, dziennikarza, między innymi piłki nożnej, obecnego w Warszawie. Już dojechałeś, Jaromir, do Warszawy, czy jeszcze w drodze?
Tak, dojeżdżamy do stadionu, na razie jesteśmy w korku. Znaczy myślę, że Polacy się nie boją Estonii, ja tu też mówiąc tak, to nie odmładzamy wcale kadry, normalnie to jest naturalny proces, my nie mamy słabych piłkarzy, tylko uważam, że to, co się działo w reprezentacji wokół tamtego roku w sprawach organizacyjnych, odbiło się na wynikach i na postawie zespołu. My nie mamy się czego ogólnie bać, tylko jeżeli to normalnie będzie funkcjonować w związku, w kadrze będzie to normalnie funkcjonować, to ta reprezentacja będzie wygrywać. Ja jestem przekonany, że wysoko wygramy dzisiaj z Estonią i na pewno jesteśmy faworytem też finału barażu, bo obojętnie z kim byśmy zagrali. Tak piłkarze nasi grają w dobrych klubach, w dobrych europejskich klubach, coraz więcej minut łapią w ligach naprawdę, naprawdę mocnych, wyróżniają się w europejskich pucharach, to czego my się mamy bać? My mamy największego przeciwnika w samych sobie, w tych konfliktach, jakie są w reprezentacji, tej całej otoczce medialnej, która się dzieje. No takie bzdury zupełnie niepotrzebne i nie można się skupić na grze i na pewno ta reprezentacja potrzebuje przełomowego meczu i być może ten mecz nastąpi dzisiaj. No Estonia, patrząc personalnie, nie jest w stanie nam tak za bardzo zagrozić i Estończycy liczą na jakiś cud, dla nich to jest fajna przygoda, mecz barażowy. Tutaj oni się cieszą, że zagrają na Narodowym przy pełnej publiczności.
A powiedz, Jaromirze, czy tobie w tych powołaniach kogoś brakuje? No bo wiemy, że na przykład nie ma Arkadiusza Milika, ale czy uważasz, że to jest takie optymalne zestawienie? Ta kadra, którą na to pierwsze zgrupowanie tegoroczne powołał trener Michał Probierz.
Myślę, że trudno się do czegokolwiek doczepić, bo tak naprawdę Arek Milik się nie sprawdził w tych wcześniejszych meczach Michała Probierza. Na pewno jakiś tam powód był jego absencji, może ma swoją po prostu koncepcję. I tak naprawdę będzie można powiedzieć więcej po tym, jakiego wyboru jedenastki dokona selekcjoner, czy coś mi pasuje, czy nie pasuje, ale uważam, że to jest chyba najlepszy stan reprezentacji Polski w tym momencie, najlepszy skład. No i tak na pewno to trzeba teraz potwierdzić to na boisku. Zobaczymy, jak wybierze. Wbrew pozorom nie jest wcale tak źle na niektórych pozycjach, jak nam się wydawało, bo ci piłkarze się rozwijają, choćby przykład Jakuba Kiwiora, o którym się interesują tak samo mocne kluby jak Arsenal, radzi sobie świetnie w doborowym towarzystwie, ma świetne, świetne liczby, świetne statystyki. Także no naprawdę nie mamy co narzekać. My po prostu musimy zacząć wygrywać. Też my, dziennikarze i kibice też powinniśmy poprawić trochę podejście do reprezentacji, bo ciągle narzekamy. Owszem, wyniki były słabe, ale też stwórzmy tym zawodnikom jakiś taki komfort, żeby oni czuli, że jesteśmy z nimi. No ja jestem optymistą, a nie zawsze tak było, szczególnie w tych poprzednich miesiącach. No może dlatego, że widziałem, co się dzieje wokół reprezentacji, to na pewno nie było dobre i to też na każdym się to może odbić. Na pewno ci zawodnicy nie przyjeżdżają tam i nie chce im się grać. Oni wszyscy chcieliby grać i chcieliby osiągać wyniki, tylko brakowało tych ludzi, którzy wezmą na siebie odpowiedzialność. I fajnie to się teraz zbiega, że Lewandowski jest w dobrej formie, gra dobrze w Barcelonie, czuje się pewnie i na pewno to jest inny Robert Lewandowski niż parę miesięcy temu.
Dziękuję ci bardzo, Jaromirze. Oczywiście emocji sportowych na PGE Narodowym życzymy.
Dziękuję. Myślę, że nie będzie emocji, że wygramy pewnie i będziemy czekać na następny mecz.
To obstaw wynik jeszcze na koniec. Jaki stawiasz?
4-0 dla Polski stawiam.
4-0 dla Polski, Jaromir Kruk. Odważnie i optymistycznie. Dziękuję ci za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Jaromir powiedział, że jesteśmy faworytem starcia z Estonią i faworytem w ewentualnym finale. No tutaj to ja już bym się zastanowił, bo ewentualny finał to ze zwycięzcą pary Walia-Finlandia. Oczywiście najpierw trzeba pokonać Estonię, od tego zacznijmy. Ale tak, Walia, 29. drużyna w rankingu FIFA, do końca walcząca bezpośredni awans, ostatecznie przegrywająca walkę z Chorwacją, czyli trzecią drużyną świata. Nasi potencjalni rywale zdobyli 12 punktów w 8 meczach, 6 z Łotwą, 4 z Chorwacją, po jednym z Armenią i Turcją. A Finlandia 60. na świecie, ale za to zdobyła 18 punktów w niezwykle wyrównanej grupie. Po 6 punktów przyniosły jej mecze z San Marino i Irlandią Północną, a po 3 z Kazachstanem i Słowenią. Jedynie z Danią przegrała oba spotkania. Więc gdybyśmy mieli o tym finale ewentualnym już powiedzieć, no ja nie uznaję tutaj Polaków jako takich wyraźnych faworytów, Damian.
Tym bardziej, że zagramy ten finał na wyjeździe.
Albo w Cardiff, albo w Helsinkach.
Tak, więc to już jest problematyczne i daje szansę tym reprezentacjom. Też ciężko wytypować, z kim my zagramy, bo Finowie pokazali się z bardzo dobrej strony w eliminacjach, byli świetnie zorganizowani, mieli pomysł na spotkania, co pokazuje liczba zdobytych punktów. Walia tak na własne życzenie, bo oni wtopili chyba dwa razy z Armenią dosyć potężnie, ale potrafili pokonać Chorwację w takich kluczowych momentach tych eliminacji.
To jest kadra, która też przechodzi potężne zmiany pokoleniowe, bo chyba tylko dwóch zawodników zostało z 2016 roku, z Euro, w którym oni zagrali w półfinale, ale tam są zawodnicy albo z Championship, albo z Premier League na czele z Neco Williamsem z Nottingham Forest, więc no, to jest reprezentacja dużo, dużo mocniejsza od Estonii i tam na pewno nie będziemy faworytem. Tam będzie może tak 50 na 50. Jarek oczywiście jest optymistą i też dziwne by było, gdybyśmy my obawiali się Estonii. My się obawiamy Estonii tylko ze względu na te słabsze eliminacje i ze względu na fakt, że Polacy nie potrafią często grać w takich meczach i wywiązywać się w pełni z roli faworyta, bo wiele takich spotkań wygrywaliśmy, ale w brzydkim stylu i oczekiwanie tego, że wygramy 4-0, no pięknie, fajnie, ale wiemy, że na boisku może być różnie, lepiej się pozytywnie zaskoczyć, ale ten finał baraży <laughs> będzie niezwykle trudny, on będzie dużo cięższy od tego meczu ze Szwecją na Stadionie Śląskim, który dał nam mundial w Katarze.
Finał baraży po zwycięstwie z Estonią. Mam nadzieję, że tak rzeczywiście będzie. Walia przegrała zaledwie jeden z ostatnich 14 meczów eliminacji Euro w domu. Zaliczyła 10 zwycięstw i 3 remisy. Także no, ekipa Roberta Page'a jest zdecydowanym faworytem starcia z Finlandią, bo mecz jest w Cardiff. W fazie grupowej Walia zdobyła 7 z 12 punktów na własnym stadionie, za to Finlandia zdobyła w domu tyle samo punktów co na wyjazdach, czyli po 9, to gdybyśmy mieli rywalizować z Finlandią. Maćku, jeżeli przyjmiemy, że Estonia to jest przystawka przed daniem głównym, czyli przed tym finałem, to chyba już w tym finale tak łatwo nie będzie.
Podziwiam optymizm Jarka Kruka rzeczywiście, bo 4-0 tutaj, biorąc pod uwagę, że on jest na każdym meczu reprezentacji i domowym, i wyjazdowym i widzi tę drużynę z bliska, to naprawdę, ale rozumiem, że ten entuzjazm gdzieś tam w drodze pewnie do Warszawy, coraz więcej kibiców biało-czerwonych flagi, pewnie Jarek też gdzieś tam z optymizmem większym na to może patrzeć. No absolutnie nie jesteśmy faworytem żadnego, w żadnym jakby wariancie meczu finałowego, jeśli pokonamy Estonię. Pewnie będzie to do Walia, no tak można teoretyzować, bo jednak grają u siebie ten mecz, więc tak naprawdę oni mają dwa mecze u siebie, te najważniejsze. Wyspiarski futbol. Dawno nie graliśmy z Walią. Pamiętam, że wszystko się wydawało, że gdybyśmy przeszli Portugalię na Euro 2016, to być może o finał Euro byśmy wtedy grali z Walią, która była wtedy jednym z faworytów z rewelacji tamtego turnieju. Wiele się zmieniło od tego czasu, od tych poprzednich, jeszcze poprzednich mistrzostw Europy. Walia, myślę, że tutaj no najpierw wygrajmy z Estonią, bo to jest punkt wyjścia, żeby w ogóle dywagować. Może się spotkamy, nie wiem, <laughs> przy kawie w niedzielę i będziemy rozmawiać. Natomiast prawda jest taka, że po tych eliminacjach ja jestem bardzo ostrożny, jeśli chodzi. Ja nie jestem nawet przekonany, że oczywiście serce jest zawsze biało-czerwone i życzymy Polakom, żeby ten mecz wygrali pewnie. Natomiast też to, co Damian Wysocki wspomniał, My sobie z rolą faworyta tak naprawdę od czasów Adama Nawałki nie radzimy, bo ostatnim selekcjonerem, kiedy to byliśmy faworytem i wygrywaliśmy ważne mecze, nie wiem, jak z Rumunią na wyjeździe, jak potrafiliśmy ogrywać rywali wysoko, pewnie, już nie wspominam Gibraltar czy San Marino, ale rzeczywiście kiedy wychodziliśmy po swoje, niestety już minęły i się męczymy za kolejnych selekcjonerów, tak było za Brzęczka, tak było za Paulo Sousy, tak było za Czesława Michniewicza, za Santosza to już w ogóle było bardzo słabo i tak też jest za Michała Probierza, bo te na razie mecze też optymizmu wielkiego nie przyniosły, więc zagrajmy ten mecz, pewnie niesieni tym dopingiem wygramy. Mam nadzieję, że przynajmniej 2-0 i przynajmniej z takim optymizmem polecimy do Cardiff albo do Helsinek. No a tam już tylko jest 90 minut albo i więcej od finału, od wejścia do Euro i trzeba zrobić wszystko, bo dla polskiej piłki, dla tych piłkarzy to jest rzecz absolutnie kluczowa, żeby zagrać na Euro, a dla kilku piłkarzy to pewnie będzie pożegnalny turniej tej rangi.
Tak swoją drogą, to był taki mecz Walia Polska pod wodzą Czesława Michniewicza w Lidze Narodów w Cardiff. Wygraliśmy wówczas 1-0.
Graliśmy bardzo słabo.
Graliśmy bardzo słabo, ale wygraliśmy i zauważcie, że to zwycięstwo w Cardiff 1-0 dało nam możliwość występowania w barażach.
Tak.
Także Czesław Michniewicz załatwił baraże Michałowi Probierzowi.
Zresztą Czesław Michniewicz, kiedy po mundialu w Katarze mówił, że jeżeli chcemy awansować na Euro, zostawcie mnie jako selekcjonera, ja wam to załatwię. No, decyzja była inna i teraz musimy się męczyć widocznie.
Dziękuję wam bardzo za wizytę w studiu. Damian Wysocki, portal w Kielcach Info.
Dziękuję, do usłyszenia.
Maciej Sierpień, były dziennikarz sportowy Gazety Wyborczej i TVP.
Miło było, dziękuję bardzo, do usłyszenia.
W studiu gospodarzem był Rafał Szymczyk, program zrealizował Michał Pastuszka, telefony od Państwa odbierała Monika Miller. Za chwilę wybije godzina 17, czas na wiadomości, a te najświeższe przekaże Państwu Marlena Płaska.
Punkty widzenia.